Hej wszystkim, witajcie u mnie w Disneyu. Moi drodzy, dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy będę Wam pokazywać, jak zmieniła się moja kraina, a również będziemy sobie oglądać domki wewnątrz, czyli naszych postaci, bo miałam taką prośbę, więc oczywiście się do niej tutaj ustosunkuję. Co pierwsze będzie, to oczywiście właśnie pokazanie mojej krainy, przebiegniemy się po niej, a potem oczywiście pokażę Wam ją z góry, a następnie zobaczymy sobie domki postaci. Także mniej więcej to będzie wyglądało w ten sposób. Także moi drodzy, tutaj jest oczywiście nasza plaza.
Being here's almost as good as playtime.
Masa naszych przyjaciół już tutaj się zebrała. Moi drodzy, pójdziemy sobie tutaj w prawo i mamy tutaj kącik Merlina. Także zrobiłam tutaj tak magicznie. Bardzo dużo poodblokowywałam właśnie tutaj tych takich gwiazdeczek, nie gwiazdeczek. Tutaj mamy miejsce, gdzie możemy sobie usiąść. Przed chwilą właśnie wybijał zegar, <laughs> więc musiałam chwileczkę poczekać. Także Merlin sobie mieszka o tutaj w tym miejscu. Wydaje mi się, że wygląda to tak całkiem fajnie, rzeczywiście tak magicznie. No i te drzewka tutaj nadają takiego super klimatu. Następnie, jeżeli pójdziemy sobie tutaj w tę stronę, to słuchajcie, mamy kącik gry na pianinie, także tutaj nasze postacie sobie przychodzą, jak ktoś chce pograć na pianinie. No i można oczywiście tutaj tej danej osoby, jak sobie usiądziemy, to można jej, słuchajcie, tutaj posłuchać. Także też mi się wydaje, że to całkiem fajnie wygląda. Tutaj oczywiście jakieś tam zieleninka. Następnie tutaj pewnie już widzieliście, mamy takie cudo. Chyba to było z Pięknej Bestii albo coś takiego. Także jest sobie tutaj na środku. Tak jak mówię, na razie nie mam wystarczającej ilości rzeczy, żeby tutaj wszystko podokończyć, ale wiadomo, to jest wszystko w budowie. Te kamyczki to też w budowie. Tutaj, słuchajcie, mam takie fajne miejsce, żeby sobie usiąść i porozmawiać. Zrobię jeszcze tutaj takiego grilla, jest gitarka tutaj do posiedzenia, także myślę, że też fajnie to wygląda i można sobie popatrzeć, co słychać z tamtej strony. Także pomyślałam, że to tak całkiem spoko wygląda. Oczywiście jakieś tam kwiatki, busze też tutaj ponastawiam. Ta się zachwyca kwiatem. <coughs> Następnie mamy tutaj u Remiego i w jego domku mamy tutaj takie miejsce, gdzie można sobie usiąść i oczywiście jak będę miała więcej pieniążków, to tutaj ponastawiam jakieś ładne siedzonka, ale na razie nie miałam żadnych ładnych siedzeń, także wygląda to jak to wygląda. Goofy sobie tutaj stoi. Następnie tutaj jest sklep, w którym wszystkie rzeczy prawie już mam wykupione, także niewiele Wam, słuchajcie, pokażę, ale bądź co bądź wygląda to w ten sposób. Następnie, cześć Ariel, jak sobie tutaj przejdziemy, to już Wam, słuchajcie, pokazuję, bo idziemy sobie tutaj do Peaceful Meadow i mamy miejsce, gdzie ja mieszkam. Także mój domek kiedyś, jak pewnie pamiętacie, był tam, gdzie jest teraz domek Merlina.
A tutaj będzie mój domek, także słuchajcie, ja sobie mieszkam o tutaj, mam sobie ławeczkę, żeby sobie usiąść. Tutaj u Krzysztofa kupuję rzeczy, też wykupione dwie. A mianowicie, znaczy następująco.
Pleasant morning to you.
Mamy tutaj fajne miejsce też, żeby sobie móc usiąść. Ja uwielbiam, jak właśnie postacie sobie tutaj przychodzą i siedzą i sobie patrzą. Tutaj Goofiego jest jarmark, <laughs> na którym można kupować rzeczy. A tutaj, moi drodzy, w tym miejscu mieszka Mini Miki. Także sobie tutaj wyjdziemy. Też oczywiście można sobie usiąść. Tu, słuchajcie, zrobiłam takiego ala Mikiego. Mam nadzieję, że to jako tako przypomina myszkę. Tutaj oczywiście mieszka sobie Miki, a zaraz obok niego mieszka sobie Mini. Także myślę, że to takie słodziaśne, że oni tak mieszkają sobie zaraz obok siebie. Dobrze, przejdźmy tutaj dalej. Tutaj, zaraz obok nich mieszka sobie Goofy, który może sobie tutaj usiąść i łowić rybki. A tutaj z tej strony, tak jak widzicie, na razie nie ma nic. <laughs> Będę oczywiście jeszcze nad tym pracować. Tak jak ostatnio widzieliście w odcinku, no to przyszedł nam Buzz i Woody, także zawsze musi być troszeczkę miejsca, żeby tutaj móc ich wszystkich pomieścić. Dalej, słuchajcie, tutaj mamy Donalda, który jakoby kupuje rzeczy i przywozi je tutaj dla Goofiego. No a tutaj możemy sobie zrobić lody. A następująco, tutaj jeszcze co się pozmieniało, to dlaczego to się nie świeci? Proszę się zaświecić. Tutaj, słuchajcie, Maui ma swój ołtarzyk, także proszę tu wszystko pozaświecać, bo to ostatnio jest nowa funkcja. Tak, słuchajcie, on sobie tutaj wychodzi, może się tutaj zrelaksować, pójść i popatrzeć na swoje piękne jestestwo. A zaraz dookoła niego właśnie sobie takie przepiękne lilie wodne siedzą. Tutaj, słuchajcie, jest miejsce, gdzie mi okropne rzeczy się tutaj zrespawniły i trzeba się tego pozbyć, bo to brzydko wygląda. Dajcie sekundę. O. Gdzie tutaj Erik, powiedzmy, czekał na Arielkę kiedyś, jak ona jeszcze była właśnie syrenką. Także jest takie sobie tutaj miejsce i widzę, że mi się po prostu rozprzestrzeniły te badziewia. Muszę się ich pozbywać. A tutaj się chyba niewiele zmieniło. Erik z Arielką dalej są tutaj w tym samym miejscu. Tu dodałam jeszcze do siedzenia. Ostatnio sobie tutaj właśnie siedział. Tu siedział Erik, a tu siedziała Arielka i to było takie słodkie. <laughs> Ale dobrze, tak tutaj tego też się pozbędziemy. I wydaje mi się, słuchajcie, że jest to wszystko, co zrobiłam na razie. Tutaj oczywiście jest sobie Moana. No i patrzcie, jak Magda sobie fajnie usiadł. O, ale superancko. Także Moana, słuchajcie, jak była, tak była. O, może zobaczymy, jak tam rybki. Chodź, kochana. O, ale mamy do sprzedaży. To słuchajcie, pójdziemy sobie szybciutko sprzedamy. No i tak, słuchajcie, wygląda moja plaża. Troszeczkę sporo tych ludzi tutaj, ale z drugiej strony ja tam się cieszę. Fajnie to wszystko, że tak powiem, wyszło i fajnie to wygląda. Goofy, chodź.
Także sobie tutaj sprzedamy. Zobaczymy, ile nam tych pieniążków wyjdzie. Ja nie potrzebuję żadnych z tych ryb, bo mam już je nastakowane, więc mogę sobie tutaj wszystko sprzedać. No i pięknie. Bardzo ładnie. I ostatnią rzecz, jaką Wam pokażę, taką, z których jeszcze zrobiłam. O, widzę, że mi to wszystko wyrastało, muszę posprzedawać. Aha, tu zapomniałam to znowu przenieść. Dobra, to się przebiegniemy, bądź co bądź. Ostatnio tutaj mówiłam, że przeniosę, a zapomniałam przenieść. No to moi drodzy, słuchajcie, Woody'ego troszeczkę przesunęłam, żeby nam tutaj pasował bardziej. Tutaj, jak widzicie, mamy do sprzedaży. Także Woody'ego miejsce wygląda teraz tak. A u Buzza, słuchajcie, jak już wyjechaliśmy kamperem, to oczywiście przyda się miejsce do kupna jakiejś rzeczy. Tutaj jest właśnie owy pan kamper. O, proszę tutaj zaświecić, także sobie przycupnęli przy wodzie. No a tutaj mogą sobie jeść, <laughs> bo mieszka zaraz obok nich tutaj Wally. No i słuchajcie, mniej więcej tyle rzeczy na razie udało mi się zrobić. Ja oczywiście wiadomo, jako człowiek dorosły nie mam za wiele czasu, żeby tutaj grać, ale zawsze się chociaż troszeczkę staram, żeby coś tutaj nowego się popojawiało, albo chociaż sobie tam zbieram oczywiście pieniążki. Teraz, moi drodzy, jeszcze z takich informacji przejdziemy sobie na razie tutaj do naszego eventu, więc jeżeli ktoś z Was ma oczywiście grę, to bardzo zalecam przyjście tutaj do eventu. Ja akurat to jest pierwszy event, w którym biorę udział i właśnie sobie tutaj wykupuję różne rzeczy, bo moi drodzy, wszystko jest świąteczne, także myślę, że sobie... O Jezu, jaka piękna sukienka! <laughs> Ale super! Także słuchajcie, myślę, że sobie tutaj te wszystkie świąteczne rzeczy oczywiście odblokujemy. O, jaka Iwa jest rąbiaszcza, o matko! O, jeszcze tutaj właśnie nie patrzyłam, bo to pierwszy dzień eventu, także nawet nie miałam kiedy, ale pięknie, już się nie mogę doczekać. O, i tutaj można właśnie Merlinowi odblokować Mikołaja strój, tutaj Miki będzie miał swój strój, ale super. Także moi drodzy, właśnie tak to będzie wyglądało. Zrobimy sobie tutaj właśnie cały ten evencik i będę potem sobie latała jako Śnieżka. <laughs> Już się nie mogę doczekać. Nie, przepraszam, Śnieżynka, nie Śnieżka. Dobrze, ale moi drodzy, ja Wam obiecałam jeszcze, że sobie tutaj wejdziemy do każdego z domków, także zaczynamy. Ja jeszcze w tym, słuchajcie, nie byłam, bo nie miałam kiedy, także też pierwszy raz to zobaczymy. Ojejku, te rzeczy to chyba trzeba będzie się pozbyć, ale na razie nie mogę. Ale dobrze, ale fajnie, fajnie. Fajnie. O, tu można zagrać, ja poproszę takie.
Dla siebie. Takiego tego kaczera. O, tu jest jakaś budka do robienia zdjęć, ale fajnie, tu można sobie uderzyć i zobaczyć, ile wyjdzie. Szkoda, że to nie jest interaktywne. Popcorn można sobie zrobić, ale fajne. To na pewno, słuchajcie, będziemy sprzątać w którymś z questów, także następnym razem już tego nie będzie. Dobrze, tak już jesteśmy tutaj, to chodźmy do Baza. W takim razie. U niego też jeszcze, słuchajcie, nie byłam. Chodźmy do niego, a potem będzie czas na Walliego. Chodźmy do środka. Okej, ale fajnie, jakie podwójne łóżeczka, ale super. Ja pewnie kiedyś też sobie taki kamper zakupię, bo właśnie kamperowanie to jest coś, co się w Australii, słuchajcie, robi tak normalnie na co dzień. Także myślę, że sobie tutaj coś porobimy. Ale fajna kuchnia, ogromny, słuchajcie, ten kamper. Czy tu się da wejść? Nie, ale fajnie, superancko to wygląda. Ale słuchajcie, takie kampery to są takie drogie, Jezu, nie stać by mnie było, ale może kiedyś. O! Ojejku, Baz, jaki ty jesteś maciupeńki, Jezus. Aha, będzie chodził. <laughs> Ale fajny. Jeszcze też nie miałam czasu za bardzo patrzeć, jak oni się tutaj poruszają. Boże, ty taki malutki skaza, to cię zje. Na jeden ząbek będziesz. Dobrze, słuchajcie, zapraszam do Walliego w takim razie do środka. Nie jest to aż tak zagracone, jakby mogło być, ale też troszeczkę przypomina. Cześć, Wally. Wally to jest moja ulubiona, słuchajcie, postać. On jest taki kochany. O, i sobie usiadł, i sobie będzie siedział jak słodziak. Także, słuchajcie, tak jest tutaj u Walliego. Tutaj taka fajna wanienka jest. Szkoda, że nie da się tej wanienki mieć tak normalnie, bym sobie ją postawiła. Także chodźmy, słuchajcie, idziemy dalej. Okej, my się teraz tutaj, słuchajcie, przeniesiemy. Ojejku, ile ludzi jest w restauracji. Może potem zajrzymy do restauracji, czy możemy im coś gotować. Jak już jesteśmy tutaj, to chodźmy, słuchajcie, do Skazy, który też ma oczywiście swój domek i siedzi sobie, znaczy stoi sobie tutaj. Hello. Nie mogę się doczekać, słuchajcie, Mufasy, bo mają robić jako... O, czy ja to mogę? Oj! Co? To tak wewnątrz mogło być? Dziwne, dziwne. Ale bądź co bądź, słuchajcie, to jest domek tutaj Skazy. To sobie może leżeć na swoim piedestale. Zielono. Tutaj hieny mogą mu wyjść. Jestem ciekawa, czy w ogóle jakieś hieny dodadzą, ale raczej chyba nie. Także mniej więcej to tak, słuchajcie, u niego w domku wygląda. Przerażająco. Wyjdźmy stąd. Nie chcemy tutaj utknąć wraz z nim, bo zostaniemy kolacją. Cześć, cześć. No tak, ja bardzo doceniam twój intelekt, Skaza, nie przesadzaj. Dobrze, to słuchajcie, lecimy dalej. Tu pójdziemy sobie na plazę, no bo zajrzymy sobie do Merlina.
Powiem Wam, że tutaj to miejsce jest chyba moim ulubionym. To najbardziej tak przypomina właśnie taki klimat disneyowski. Ale dobrze, wejdźmy do środka. Okej. No i u Merlina, słuchajcie, też jest fajnie. Naprawdę mi się tutaj podoba. Książek cała masa, fajne siedziska. Tu coś do odkrywania. No świetny jest ten jego domek. Także tu jakieś te kameloty i inne rzeczy. Także powiem Wam, że mi się podoba. Mojego domku nie będę Wam pokazywać, bo nic kompletnie nie zmieniłam. <laughs> Ja mój domek używam tylko i wyłącznie do zawierania wszystkiego, co zbieram. Ale pójdziemy sobie, jak już tutaj jesteśmy, to pójdziemy sobie do Mini, a potem do Mikiego. Mini ogólnie ma piękny różowy domek. W środku jest tak sobie. To nie jest mój ulubiony domek, także, ale mam te siedzonka dla siebie, także chociaż coś. I chyba ten stoliczek też mam. Także domek Mini wygląda, słuchajcie, w ten sposób. Można coś tutaj ugotować. Szkoda, że tak mało da się tutaj robić u nich w domkach, ale wiadomo, w Animal Crossing też przecież się nic w tych domkach tych postaci nie działo, także nie ma co narzekać. Cześć, Miki!
Wow, I wish all my friends could see this.
Wejdziemy sobie do ciebie. A u Mikiego wygląda to już lepiej. Mam takiego stojącego Mikiego. <laughs> I chyba tę szafkę też mam. I te krzesełka, i ten stół. Także całkiem sporo rzeczy już tutaj poodblokowywałam dla siebie. Ten panel też mam. Domek Mikiego jest 100 razy lepszy niż domek Mini, oczywiście moim zdaniem. Także ten mi się też podoba, ale to nie to samo co u Merlina na przykład. Ale chyba baza domek będzie moim ulubionym, znaczy kamper baza, bo to nie domek. Przejdźmy sobie tutaj dalej i zajrzymy do Goofiego. Goofy oczywiście mieszka sobie w takim domku tutaj. To jest jeden z pierwszych domków, do których mieliśmy dostęp. I wygląda on mniej więcej tak. Też fajnie. Też tu ma kuchenkę, te pelenisko właśnie też takie mam tutaj od niego. O, tutaj jakieś buty. To wygląda w sumie jak dla Walliego <laughs> ten but. Także myślę, że fajne rybki też tutaj oczywiście czekają. O, tu niby... O, jakieś tam szachy czy coś. Chociaż nie wiem, czy Goofy na tyle inteligentny by był, żeby wygrać, ale dobrze, może z Donaldem grają, kto wie. Dobrze, przejdziemy sobie teraz, słuchajcie, tutaj na prawą stronę. Jest tutaj tylko jeden domek, do którego mamy na razie dostęp, a mianowicie mamy Gothel, która właśnie o sobie tam przechodzi. A Urszula tutaj przyszła nam na spotkanie. Także moja droga, proszę bardzo. Ona mieszka, słuchajcie, w drzewie, gdzie była zamknięta przez ileś set tam lat. Także niewiele tutaj ma, bo to było jej takie troszeczkę więzienie. Czy w tym można gotować? Nie, kiedyś mogłam. Także to wygląda w ten sposób.
A teraz się, słuchajcie, przemieścimy i pójdziemy sobie, o właśnie tutaj. Już niewiele tak naprawdę nam tych domków zostało. Mamy, o proszę bardzo, tutaj Moana sobie tańczy przed swoim domkiem, a tego muszę się pozbyć. I wejdziemy sobie tutaj do środka. Chyba kiedyś już tutaj też byliśmy, ale dobrze, no jak już obiecałam, to obiecałam. Domek Moany jest beznadziejny. <laughs> To jest chyba mój najmniej lubiany domek. Kompletnie nie podoba mi się. Tutaj tylko te takie śmieszne te fiti i ryby. Jeszcze to wszystko jest powtórzone, także powiem wam, że jest taki, mogłoby być lepiej. Ale dobra. Pójdziemy teraz do Małego. Czyli tutaj w tę stronę. Potem jeszcze zajrzymy do Urszuli. Jak już tu jesteśmy. Proszę bardzo, domek Małego jest identyczny, tylko tutaj ma takie to jedzenie, które ma położone na zewnątrz, więc też jest mech. Jeszcze tutaj te okna też są takie no, byle jakie, no gdzie w ich wieku okna, ale dobra, nie czepiam się. A my przyjdziemy sobie do Urszuli. Urszula ma fajny domek. Ja go dosyć lubię. Tu czekam, aż będziemy mogli się odblokować to miejsce, bo nadal jest takie straszne i niepozmieniane, bo to są tak zwane filary. Tu Urszula, słuchajcie, ma zarąbiste to miejsce. Bardzo mi się podoba, bardzo do niej pasuje. Tu można sobie na tronie usiąść. Także powiem wam, że domek Urszuli to jest to. Dobrze, przejdziemy sobie teraz dalej. No i teraz została nam nasza przepiękna para, czyli Ariel i Erik. Ariel tam sobie pięknie chodzi. Szkoda, że ona już nie jest syrenką. Powiem wam, że jak była syrenką, to bardziej mi się podobała niż jak teraz jest człowiekiem. Mogłaby się zmieniać, jak wchodzi do wody, ale dobra. Może kiedyś to znowu dodadzą. Bądź co bądź, słuchajcie, tutaj jest Erik. Erik ma ogromny ten swój domek w porównaniu do innych, ale też troszeczkę taki pusty. Bądź co bądź, o, można u niego, słuchajcie, kupić różne rzeczy. Przeważnie po jednej. O, jakiś tam bookshelf. To sobie zakupmy w takim razie. No, a tutaj można sobie usiąść. Wiadomo, książę to ma całkiem ładny ten domek. Oczywiście on tam bardziej na morzu spędza czas niż tutaj, ale ogólnie mi się podoba. Poza tym pomieszczeniem, to drugie pomieszczenie jest coraz lepsze. No i oczywiście wejdziemy sobie tu do Ariel. Aha, nie możemy wejść, to muszę to przestawić, to poczekajcie.
Ariel musi być troszeczkę bliżej. O, także może się uda teraz. Ja potem ją sobie przesunę, żeby mi bardziej pasowała, a to na razie zrobimy dla Was. O, proszę bardzo, u Arielki wygląda to w ten sposób. Ma te swoje co się przyda się. Także fajne, ale powiem Wam, że wolę Urszulę, nie? <laughs> Żeby nie było. Chociaż tam niby się gdzieś tam głęboko płynie. I tak czy siak jest w porządku, nie jest tak źle. Tutaj troszeczkę Atlantydą taką zawiało nam. Ale jest okej. Urszula ma fajniejszy, ale Ariel i tak czy siak jest w porządku. No i chyba ostatni domek nam teraz został. Cześć kochana. No tutaj zdecydowanie jesteś za blisko, trzeba ci będzie potem odsunąć. Ale bądź co bądź, słuchajcie, został nam ostatni domek, a mianowicie tutaj sobie się przebiegniemy. Już się nie mogę doczekać, aż... Uff, coś tu mamy do otworzenia. O, moje pumpkiny tam są, będę musiała je tutaj zaraz pozbierać. Ale bądź co bądź teraz pójdziemy sobie tutaj do Anny i Elzy. I Krzysztofa też. Tu chyba dwa odcinki tam pokazywałam wam, jak zrobiłam. Nic nowego nie robiłam. Także słuchajcie, to jest ich piękny zamek, bo to nie dom, tylko bardziej zamek. I też mają tutaj bardzo ładnie zrobione. Tutaj jest taki główny hall, gdzie można sobie usiąść, coś pozjadać. A tutaj mamy książki, także taką piękną bibliotekę. Zawsze tutaj przychodzimy, jak trzeba coś znaleźć. Więc powiem Wam, że ten domek też mi się podoba. Co prawda ja tam tych norweskich klimatów to nie bardzo. Nie moja bajka, ale bądź bardzo. Sam z zewnątrz zamek jest po prostu przepiękny. O, hello. Także moi drodzy, myślę, że na zakończenie pójdziemy sobie... Aha, jeszcze jednego domku wam nie pokazywałam. Remiego wam nie pokazałam. Co prawda nie jest jakiś tam spektakularny, ale dobra, jak już miałam pokazywać wszystko, to pokażę wszystko. Także pójdziemy sobie o tutaj. A Sklerus McKwacz nie ma swojego domu, on chyba mieszka w sklepie. Także bądź co bądź, słuchajcie, to jest domek Remiego. Strasznie pusto tutaj. Mogliby to zrobić troszeczkę lepiej, ale już dobra, nie będę się tutaj za bardzo czepiać. Także moi drodzy, to jest domek Remiego. Oczywiście z zewnątrz wygląda pięknie, bardzo francusko. A my, słuchajcie, na sam koniec przejdziemy i sobie troszeczkę pogotujemy, bo chyba wy ze mną jeszcze aż tak tyle nie gotowaliście. O, Remi coś będzie chciał. Dobrze, czy ja tu wszystko umiem? Wydaje mi się, że tak. No to dobra, to mamy veggie pie i vegetable soup.
Can I get a little help here?
To chodźmy. Ok, no i słuchajcie, tutaj mam poodkrywane co po niektóre. Oczywiście nie mam odkrytego wszystkiego. Tak jak mówię, no nie siedzę aż tyle. A mamy veggie soup, to dodamy. O nie, dlaczego mi się dodały te...
Dobra, trudno, trudno, będę potem zbierała. No i mamy jeszcze veggie pie do znalezienia. O, jeszcze było to, także też sobie tutaj dodamy rybkę. Super. A tego czwartego nie pamiętam, także zaraz sobie sprawdzimy, co tam chcieli jako czwarte. <laughs> Co my tutaj jeszcze mamy? O, chyba to było, ale wiecie co, tego nie zrobimy, bo nie mam tej ryby ani ziemniaka. Będę musiała potem po nie pójść. A Moana miała tę rybę, mogłam sobie zostawić. O, już trudno. Co my tutaj jeszcze mamy? O, veggie pie, to mamy. No i pięknie. Dobra, trudno, jedna osoba będzie chodziła głodna. Nic nie poradzimy. Dobrze, no to słuchajcie, dajmy im.
Excuse me, but I could use a human's help.
Tak, ja wiem, potem przyjdę ci pomóc. Proszę bardzo. Dla ciebie za troszeczkę pieniążków się z tego dostaje, no bo wiadomo, zużywamy nasze rzeczy. A teraz mamy tutaj...
Hello? Good to see you.
Aha, czy ja zrobiłam nie to, co trzeba? Pan fried angelfish. Aha, tego nie zrobiliśmy.
For me.
Dobrze. O, jakiś quest jest u Mini. Bardzo dużo w ogóle tych questów teraz się narobiło, no bo przyszedł ten nowy update, ale tak jak mówię, ja tutaj się z tą grą nie śpieszę,
Remember, I love you.
więc troszeczkę mi tutaj pewnie zajmie. Ja nadal mam Erikat quest do zrobienia, <laughs> także będę robić jeszcze nie wiem kiedy, ale będę. Dobrze, to słuchajcie, na dzisiaj będzie to tyle. Króciutki odcinek, ale no, był tylko i wyłącznie taki przeglądowy. Jeszcze oczywiście sobie tutaj zobaczymy z lotu ptaka. Także plaza, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Tak jak wspomniałam, tutaj mamy Remiego, jego domek, tutaj mamy Scrooge'a, bo te budynki do siebie akurat pasują. Tutaj oczywiście jakieś tam rzeczy porobię. Tutaj właśnie jest ten domek Merlina, także mi się wydaje, że naprawdę to jego miejsce wyszło super. Tutaj był fortepian i miejsce do siedzenia. Tak jak wspomniałam wcześniej, ja mieszkam tu. Tutaj właśnie mamy Mickey i Minnie. Tu muszę dodać jakieś kwiatki, bo ostatnio je stąd zabraliśmy. No i tutaj mamy Goofiego. Co dalej? Tak, tutaj oczywiście jest Buzz, tu jest Woody, tu jest Wall-E, także oni sobie tutaj będą mieszkać w tym miejscu. Skaza, słuchajcie, jest oczywiście tutaj. Tu jest jeszcze domek czyjś, ale tej postaci jeszcze nie ma, to pewnie będzie te Fairy Godmother, czyli wróżka chrzestnia <laughs> po polsku. Tutaj sobie mieszka Mother Gothel, także, ale tutaj w sumie niewiele da się zrobić. Ona tutaj mieszka, jakby się tak weszło do góry, ale oczywiście się tam nie da. Chyba gdzieś tam nam Donald. A właśnie, u Donalda nie byliśmy.
Oj, to wybaczcie, zaraz sobie tutaj dogramy. Tutaj jest Moana, książę Erik z Arielką, ale tę Arielkę troszeczkę odstawimy tutaj w to miejsce. Albo w sumie nawet by mogła być tutaj, nie? Jak już Erik na nią czeka, czemu nie? No i tutaj oczywiście jest Maui, tutaj jest Urszula, no i Donald, do którego nie doszliśmy, także dajcie mi sekundę, żeby potem na mnie nie krzyczeć, że u Donalda nie byliśmy. Także już szybciutko wracamy. I na tym, słuchajcie, sobie skończymy. Donald też ma fajne to miejsce. O nie, o nie, zaraz będzie się denerwował. <laughs> O kurczę, tu u Donalda też są rzeczy do pozbycia się. Dobrze. Także słuchajcie, tak jest Donald. Donald mieszka oczywiście sobie na łodzi. Też mi się wydaje, że tu ma taki fajny klimacik. I wodę też tu słychać. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się podobało. O, Donald coś by chciał. Także moi drodzy, ja tutaj Wam na dzisiaj dziękuję. Spotkamy się pewnie za jakiś czas, jak coś nowego się tutaj pojawi. O, Donald się będzie denerwował. Dajcie mi sekundkę. I oczywiście sobie tutaj pozwiedzamy, zobaczymy, czy coś się tutaj u mnie zmieniło. Oczywiście, jeżeli coś chcielibyście zobaczyć, albo żebym czasem bywała takie odcinki po prostu jak ogarniam sobie tutaj miejsce, to dawajcie znać. Albo czy chcielibyście zobaczyć, jak tutaj robimy niektóre questy, które tutaj przyszły, to oczywiście wyraźcie swoją opinię. No bo ta gra tak, to taki Animal Crossing, no tutaj zbieramy, przetwarzamy i tutaj nie dzieje się aż tyle, więc w sumie też nie chcę Was zanudzać taką zwykłą rozgrywką, ale po prostu dajcie mi znać, co byście chcieli zobaczyć i ja sobie tutaj będę się dalej bawić. Także słuchajcie, na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa, pa!
In the morning.